Witajcie, Alone in the Dark 2. Tak jak myślałem. Da się otworzyć tamte drzwi na piętrze niżej. W taki sposób, jak to próbowałem, ale coś po prostu przypadkowo mi nie wyszło. Ponieważ trzeba wrzucić drugi żeton do tych organów. Nie wiem, dlaczego się nie udało. Próbowałem. Musiałem stać w złym miejscu, popatrzcie. Jeszcze raz spróbuję. Widzicie? Drzwi się otwarły. I tu jest jakiś pokój. Po pierwsze, dużo ważnych rzeczy, znaczy ważnych. Kamizelka kuloodporna, powinien mieć to wcześniej. Teraz to mi się chyba nie przyda. Kurczę, no chyba że będzie jakaś walka z kimś jeszcze. Thompson. Teraz, no dobra, nieważne. Magazynek do Thompsona. Ale niestety nie ma najważniejszej rzeczy dla mnie, czyli nie ma napoju. Chyba że gdzieś po kącie jest. A przynajmniej będę chwilowo chroniony przez kamizelkę kuloodporną. Może nie będzie źle. <clears throat> Dobra. Wracam na wyższe piętro. I co tutaj jeszcze będzie? Momencik, momencik. Tutaj na pewno nic nie ma? Na pewno. Dobra. To tak. Położyłem koronę na tej statuetce. Oj. Biedny Carnby. A może tutaj będą jakieś napoje, trzeba to sprawdzić. Łazienka. Lipa, chyba nie będzie. W łazienkach tutaj w ogóle nic nie ma w tej grze, kurczę. Tutaj. Oj, amulet. I właśnie zostaje teraz przeniesiony na inny poziom. Magia działa tutaj. W tym domu. A tutaj jest jakaś wiadomość. Nie, to chciałem zrobić. Drogi panie Jack, przepraszamy, nie ma... Stop. Nie mamy więcej czerwonych kul. Stop. Mam nadzieję, że dostał pan skrzynkę szampana. Jeszcze raz przepraszam. Stop. Hector Coward, ale ma nazwisko. I Christmas Acme Limited. Acme. O, jest! To jest to.
Na co czekałem tak długo. Już 11 punktów życia. Nie najgorzej, <laughs> nie najgorzej, powinien mieć 40. Wtedy jest tak naprawdę zdrowy i gdzie mnie to zaprowadzi? Ups. A dobra, okej. To jest... A w ogóle to ja mam książkę, zapomniałem przeczytać tej książki. Momencik. Za późno, już się pojawił. A ja chcę to zrobić, zanim się pojawi, ponieważ to jest następny boss. A jeszcze chcę wam go, że tak powiem, przedstawić. Tylko, dobra, znalazłem. No to książka. Kolejna część załogi latającego Holendra. I teraz tak, mamy tutaj o kilku. To jest długa książka. Mamy tak, o Dewicie na początku, więc. Będąc synem barona i pokojówki, Frederick de Witt miał rygorystyczną edukację. Po śmierci jego ojca zaczął interesować się alchemią. Zręczny został członkiem pewnego kręgu w wieku 15 lat, gdzie doprowadził do bankructwa Redmonda Barry. Oczywiście tutaj pewnie coś głupio przetłumaczyłem, ale nieważne. Przygoda z markizą D.O. spowodowała, że poszedł do marynarki, ale nie na długo. Czego napisałem poszedł? Przyłączył się chyba było lepiej. Dzięki jego umiejętnościom spalił... Zaraz coś tutaj się... Zupełnie inaczej było w tej wersji, którą ja tłumaczyłem. Totalnie inaczej, ależ to jest dziwne. Tłumaczyłem z wersji francuskiej. Nieważne. Będę czytał tak, jak przetłumaczyłem, chociaż tu jest zupełnie inaczej, więc nie zwracajcie na to uwagi, co tutaj piszę, ponieważ ja czytam zupełnie co innego. Dzięki jego umiejętnościom spalił La Barbadę i poznał jednookiego Jacka. Jedyna ich karciana partia skończyła się masakrą w Terranova, co zaowocowało przyjaźnią. DeWitt służył jako szpieg i zabójca dla Jacka, który zaczął doceniać nowego przyjaciela. Zatrudniony w 1715 roku jako chemik. Okej. No to właśnie o DeWitcie, który już poległ. To ten, co stał przy stole bilardowym. Następny. Prawdziwe imię mistera Aya wciąż jest nieznane. Urodzony w Newmargar, jakkolwiek to się czyta, i deportowany na Haiti. Jego życie było bezcelowe, dopóki nie spotkał Elizabeth Jarrett. Wtajemniczony w voodoo zostaje Honsi. Tutaj jest Honsi, to jest jakiś... Nie wiem, to jest po prostu jakiś rodzaj voodoo człowieka. Nie, dokładnie chciałem to sprawdzić, ale to jest po prostu jakiś... Nie wiem, ja się nie znam na tym. Nowej kapłanki. Po 14-dniowej śpiączce ze swoimi dwoma towarzyszami, znanymi jako The Luke Boys, zabawia załogę statku <clears throat> jego tańcami w spokojniejsze dni.
Jego umiejętność władania harpunem sprawia, że jest niebezpieczny. Masakra w San Cristobal i złupienie pałacu gubernatora są dobrymi przykładami. Pamiętne jest także ukrzyżowanie nadkomisarza Joaro de la Cruz. Zatrudniony jako strażnik 25 grudnia 1724. Tego pana jeszcze nie spotkaliśmy. Kolejny. Spytaj mnie, jak mogę opisać tego człowieka, a ja odpowiem. Czarny kapelusz. Alistair Fane zaczął swoją karierę przestępczą w wieku 8 lat. By uwolnić jego ojca, podpalił misia pluszowego wypełnionego prochem przed więzieniem Killarney. 9 ciał zostało znalezionych w zgliszczach. Zatrzymał na pamiątkę czarny kapelusz kapitana Dixona i ozdabiał go ostrzami. Zostaje wygnany na Trinidad, gdzie zostaje ekspertem w broni palnej i zabójstwach. Takie umiejętności nie mogły być niezauważone przez jednookiego Jacka. Black Hat, strzelec. To jest ten strzelec, który nie potrafił we mnie trafić z odległości 5 cm. Kolejny. Bubble Blade, najmłodszy z rodziny zbrojmistrzów z Toledo. Po dokładnym wyszkoleniu zostaje świetnym szermierzem. W Prado zabija wicekróla, nabijając go na pal. Dzięki jego legendarnej zwinności ucieka z Santa Sangre przez Machikuły. Uwaga, Machikuły, tak przynajmniej było w wersji francuskiej. To są takie jakieś otwory w zamku, przez które się wylewało olej. Nie jestem pewien, jak było oblężenie. Dobra. Jednooki Jack zatrudnia go w Meksyku po tym, jak pozbył się swoich 6 towarzyszy najemników. Dzięki jego technice królewskiego uderzenia <clears throat> zdobywa reputację. Jego walka z Briggsem będzie zawsze pamiętana jako jedna z najlepszych walk pirackich. Bubble Blade, drugi porucznik. Tak, ta książka nam pokazała 4, z tym 2 już poległo. Przy okazji jeszcze było The Look Boys, czyli tak naprawdę 6, można powiedzieć, takich bossów, znaczy bossów, przeciwników, którzy mają imię. No, bossami to niektórych trudno nazwać, aczkolwiek ten, który tutaj będzie za drzwiami, to jest właśnie boss. Który z nich, jak myślicie? Zaraz zobaczymy. Po pierwsze wyciągam swojego Thompsona. I kto mi tu wyskoczy zaraz? Bubble Blade. O nie, no Thompson mi się zatkał. Znaczy zaciął, sorry, zatkał. No to trudno. Strzelbę poproszę.
A, pudło. Albo nie, o kurde, to jeszcze strażnik normalny. Szlak. Ups, to będzie niebezpieczne. Ale mam jeszcze Derringera, który ma pełno naboi. Raz, dwa, trzy. Pudło. Pudło. Szlak, nie mogę sobie w ogóle trafić. No cóż, drwiłem z tego i zginę zaraz. Mam jeden punkt magii z kolei znowu. O rany. I zginąłem. Chyba jednak pozostanę przy walce wręcz, ponieważ nie mogę sobie trafić, tak mówię, drwiłem z czarnego, z Black Hata, a sam nie mogę też trafić, co prawda z dalszej odległości, ale jednak. Teraz zrobię tak, uzbroję się w to. Ale wiem, dlaczego tak długo przeżyłem, ponieważ mam kamizelkę kuloodporną, więc tego pana trzeba załatwić koniecznie. Ty, spadaj z ty Bubble Blade, mi tutaj się... Kurczę, kamera szaleje. Spadaj, Bubble Blade, bo cię walnę mieczem. Idź stąd. Kurde, jestem atakowany z dwóch stron. Czemu nie możesz trafić w niego teraz? W ogóle w nikogo nie może trafić. Ja też nikt nie może we mnie trafić, co za bezsens. Aha, fajnie. Nie może go trafić w ogóle. No teraz dopiero. Może by tak zginął, chociaż ten zwyczajny pan w zielonym stroju. O kurde, zaczynam obrywać od Jest! Dobra. Teraz Bubble Blade'a. O, biegnij, biegnij. Aż kurde, biegnij. Okej, ile mam punktów życia? Sobie nagram. I zrobię przerwę. Zobaczymy, czy uda mi się go pokonać. Z jednym punktem życia prawdopodobnie.